Siema, siema, um, witajcie, z tej strony Viórek. Um, dobrze, zaczynamy mapowanie. No i tak myślałem sobie, żeby zrobić e, te przyciski tutaj. Czyli przycisk e, do słuchawek, przycisk do mikrofonu i odpalenie yy, słuchawek. Dobra, jedziemy. Ja tu oczywiście nie będę omawiał co, jak co. Tak w skrócie. Dobrze, mikrofon. Myślę, że już się tutaj zaprogramował fader. No i sprawdzamy. I mamy już, dobra. Raz, dwa, trzy. To już działa. Dobra, jedziemy dalej. Teraz do miksa. Programujemy. A już powinno być dobrze. Dobra, mamy to. Kolejne. Ym... Dobra, to już mamy te przyciski zrobione. Teraz weźmiemy, odpalimy sobie cue'y, czyli te przyciski do odsłuchu. Podniesiemy to trochę do góry. To będzie ten przycisk. Dobra, programujemy. I mamy to. Działa.
W słuchawkach już to ja słyszę. Dobra, jeszcze jedna kwestia, żeby słuchać w słuchawkach, mieć odsłuch. W samych słuchawkach musicie tutaj wejść na ustawienia. Tu macie do głośników, tu macie do słuchawek. Jeszcze jedna kwestia co do mikrofonu. Tu macie właśnie cztery opcje, żeby ustawić do mikrofonu. Tak jak widzicie, porusza się tutaj wszystko. Tak jak mówię, przez mikrofon. Dobra. To tyle, jeżeli chodzi o ustawienia nagłośnienia do tego programu. Tutaj zrobiliśmy sobie odsłuch do, do lewego deku, czyli do A. Teraz zrobimy sobie tutaj podświetlenie. Klikamy pierwsze, jest, jest automatycznie podpisany monitor Q on. Jak widzicie, już mi się tutaj podświetliło. Ale bierzemy jeszcze raz na naukę. Jak widzicie, przy włączeniu jest, no nie ma żadnego podświetlenia ledowego. I to będzie to podświetlenie tutaj. Ja ustawiałem chyba na dwadzieścia siedem bodajże. Nie, coś chyba ten będzie. Oczywiście możecie sobie tutaj ustawić tak jak chcecie. Już nie pamiętam, jaki to był kolor. Numer. To chyba ten był. czterdzieści dwa. Dobra, ja to tak zostawię. Czyli mamy dek A. Lecimy do prawego deku. Odsłuch, żeby był. Mm, dobrze. Można, można zrobić duplicate. Przemieniamy na dek drugi B. Programujemy.
Tu mamy na togle, dobra. Jak widzicie, już jest odsłuch na drugim deku. Możecie również na trzecim i czwartym deku to samo zrobić. Ja na razie robię tylko na dwa, żeby trochę tutaj rozszyfrować to wszystko. Dobra, też tutaj zrobimy sobie oświetlenie. A sobie go zduplikuję. Tego na B. Już tak było, żeby było tak samo, dobra. No jest tak samo. Trochę mi się nie podoba, bo jest za jasno, ale to później to może poprawię. Um, co tu jeszcze, żeby tutaj już za długo ten, ten filmik nie trwał. Może przejdziemy jeszcze do faderów. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, jak to się robiło. Ale zaraz, dobra, ogarniemy temat. Bodajże to będzie to. Ta opcja. Dobra, sprawdzimy, czy to jest to. Dobra, działa nam. Słuchajcie, ja mam tylko jedno pytanie. Tu mi właśnie działa, działają kontrolki, jakby ktoś wiedział, jak odpalić, żeby podczas podgłaszania działały te kontrolki tutaj. Mam nadzieję, że widać to w kamerce. Żeby też było podświetlane, to będę wdzięczny, niech napisze, um, jak to zrobić, bo szczerze mówiąc, ja na dzień dzisiejszy nie mam pojęcia zielonego. Dobra. Lecimy teraz z dekiem. A, to miałem przestawić, żeby był opis. Zduplikujemy go. Programujemy i mamy to. Czyli to działa.
Mam nadzieję, że dobrze słychać muzykę i resztę. Dobrze, kochani, na dziś to będzie wszystko. Następne, w następnym e, odcinku zrobimy, będziemy programować wszystkie te przyciski tutaj. Dobra, to do zobaczenia.